Kochani siostry i bracia, dzisiejsza Ewangelia ma prowadzić nas do zrozumienia świętości małżeństwa. Pan Jezus pragnie przywrócić boskiemu prawu Jego moc i mówi. Mówi jasno i konkretnie. To są Jego słowa. Każdy, kto oddala swoją żonę, naraża ją na cudzołóstwo. I właśnie w tych słowach pragnie podkreślić, do jakiego stopnia każdy z małżonków jest odpowiedzialny za świętość drugiego. Jesteśmy powołani do bycia jednym w świętym małżeństwie. W przypadku, kiedy pojawiają się jakieś trudności w małżeństwie, to legalną sprawą w naszym Kościele jest separacja. Być może czasem wystarczy chwila, jakieś kilka miesięcy, kilka tygodni, może rok, może dwa, żeby zmądrzeć, żeby wrócić do siebie. Być może zatęsknić za sobą po to, żeby później z większą jeszcze miłością budować to małżeństwo. Kochani, rozwód jest to ból, jest to rana. I często w tej ranie, w tym cierpieniu uczestniczą nasze dzieci, które chciałyby być i z mamą, i z tatą. Jakie to przykre nieraz, jak się patrzy, że są podrzucane przez ojca do matki na tydzień i później odwrotnie, przez matkę do ojca znów na tydzień. Pamiętam, jak kiedyś w moim kościele obchodziliśmy jubileusz sakramentu małżeństwa. Małżonkowie, którzy świętowali 25 lat, 50 lat, a nawet więcej. Uroczysta msza święta, na którą przyszło bardzo dużo ludzi, dzieci, wnuki, prawnuki, praprawnuki jeszcze, przyjaciele, parafianie, dyplom, pamiątka od biskupa, upominki od parafii. Ale przed tą piękną mszą świętą jubileuszową zorganizowałem takie spotkanie, żeby przygotować tę mszę świętą, żeby przygotować liturgię tej mszy świętej.
Przyszło kilkanaście osób i tak żeśmy sobie na luzie rozmawiali o radościach, smutkach, problemach życia małżeńskiego. Pomyślałem sobie, że może z tej dyskusji, z tej rozmowy zrodzi się może jakieś gotowe, łatwe kazanie, jakiś materiał taki praktyczny, życiowy do mojej homilii. I w trakcie tego spotkania zapytałem jedną panią, czy ma pani receptę na długie, szczęśliwe małżeństwo? A ona mówi, mam. Więc pomyślałem sobie, w takim razie mam również łatwe, łatwe i gotowe kazanie. Właśnie. Ale to, co mi wtedy powiedziała, to nie nadawało się na kazanie podczas tej uroczystości. Natomiast dzisiaj mogę wam to powtórzyć, kochani, bo to było bardzo dawno temu i bardzo daleko, bo 2000 kilometrów od Krosna. Mianowicie ta pani powiedziała, moja zasada jest taka, żeby było dobrze, to głupiemu trzeba ustąpić. Co pani mówi? No pani, to tak nie można. Przesadziła pani trochę, mówię. A ona mówi tak. Niech ksiądz sobie nazywa jak chce. Elastyczność, dyplomacja, konwersacja, dialog. Ale kiedy tak każdy będzie ciągnął w swoją stronę, to nic z tego nie będzie, ponieważ każdy jest egoistą. I podobno 5 minut po śmierci dopiero wyzbywamy się egoizmu. Kochani, wczoraj po południu odwiedziłem moich przyjaciół, którzy tego roku świętują 46 lat życia małżeńskiego. Pięknie, 46 lat. Postawiłem to samo pytanie. Powiedzcie mi, jaka jest wasza recepta na długie, szczęśliwe małżeństwo? Jaka jest wasza recepta? Bo przecież 46 lat już to jest bardzo długo. On myśli, szuka jakąś książkę, przynosi Pismo Święte. On mówi po pewnym czasie, po pewnej refleksji, mówi tak.
Najlepsza recepta to przebaczenie. Umieć wybaczać sobie nie 7 razy, ale 77 razy. Zawsze. I nigdy nie kłaść się spać zagniewanym. Ona, mądra, rozumna, inteligentna, roztropna, mówi: słuchać drugiej strony to jest bardzo dobra recepta na długie, szczęśliwe małżeństwo. Słuchać drugiej strony, chcieć słuchać, umieć słuchać drugiej strony. Jeżeli będziemy przeciągać tę linę w lewo i w prawo, to może ta racja jest może gdzieś po środku. Umieć słuchać drugiej strony. Ja wiem, kochani, że każdy przypadek jest inny i każda sprawa związana z problemami małżeńskimi jest bardzo wyjątkowa. I nie chcę się tutaj wymądrzać, nie jestem specjalistą. Solidaryzuję się toujours z tymi, którzy rozeszli się, którym było bardzo ciężko, którzy stworzyli sobie zamiast niebo to piekło na ziemi. Modlę się za nich, ale nic nie jestem w stanie zrobić, kochani. Reasumując to wszystko, chciałbym wam powiedzieć, że Pan Jezus staje w obronie nierozerwalności małżeństwa. Pan Jezus chce. Pan Jezus chce, żeby On i ona byli razem na dobre i na złe. Również na złe. I moja rada, nie angażujmy dzieci w problemy dorosłych. Czasem zdarza się, że te nasze kochane dzieci są takim materiałem przetargowym, są szarpane na prawo, na lewo. Nie róbcie tak. Kochani, nie róbcie tak. Wyrządzacie ogromną krzywdę swoim dzieciom. Kochani, jeśli macie problemy małżeńskie, któż ich nie ma? Chyba wszystkie małżeństwa przeżywają różne kryzysy. Pamiętajcie, kochani, każda miłość przeżywa swój wielki piątek, ale również dzień zmartwychwstania, dzień zwycięstwa. I na koniec, kochani, trzymajcie się słów Pana Jezusa, nawet wtedy, gdy są bardzo trudne albo niewygodne. Amen.